Platforma Obywatelska i Donald Tusk są w szoku po przegranych przez Rafała Trzaskowskiego wyborach prezydenckich. Do tego stopnia, że Donald Tusk ma sobie zdawać sprawę, że nie może już być kandydatem na premiera w nadchodzących wyborach parlamentarnych. O tym i nie tylko o tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Na początku jednak serdeczne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że dajecie łapki w górę. Za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję, bo wspólnie budujemy tu konserwatywną przystań na polskim YouTubie. Im więcej takich miejsc, tym lepiej dla nas wszystkich, dlatego bardzo Państwu dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Jeśli zaś chodzi o temat główny, to cały czas jesteśmy w trybie powyborczym, bo choć od wyborów prezydenckich minęły już dwa tygodnie, to szok po przegranej Rafała Trzaskowskiego cały czas jest obecny w Platformie Obywatelskiej. Okazuje się jednak, że Donald Tusk ma ponoć zdawać sobie sprawę, że jest już obciążeniem dla Platformy Obywatelskiej, jest obciążeniem dla obozu rządzącego w oczach Polaków przede wszystkim, ale to oczywiście nie oznacza, że ustąpi, to nie oznacza, że zrezygnuje ze zajmowanego przez siebie stanowiska. Nie, to ma ponoć oznaczać tylko tyle, a może i aż tyle, że Donald Tusk zdaje sobie sprawę, że nie powinien być kandydatem na premiera w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Innymi słowy, to nie Donald Tusk ma poprowadzić obóz rządzący do ewentualnego zwycięstwa wyborczego. Oczywiście do wyborów parlamentarnych jeszcze sporo czasu, bo niezależnie od tego, czy odbędą się w terminie, a więc za dwa i pół roku, czy też odbędą się wcześniej, to i tak jest dość czasu w polityce. Wszystko się oczywiście do tego czasu może wydarzyć, mogą się zmienić również opinie, mogą się zmienić nastroje, ale na ten moment, przynajmniej według tygodnika Wprost, nastroje są minorowe. Donald Tusk ma sobie zdawać sprawę z tego, jakim jest obciążeniem dla swojej formacji wyborczej. Mało tego, według informacji rozmówców tygodnika, Donald Tusk ma myśleć, że trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. Nie do końca wiadomo, czy to oznacza, że premier Donald Tusk już w ogóle chce pożegnać się z polityką, czy też chodzi wyłącznie o to, że nie chce być premierem. W każdym razie Donald Tusk ma sobie zdawać sprawę z tego, jak reagują na niego Polacy, jaką laurkę mu wystawiają, jakie oceny mu wystawiają, a te oceny są dalekie od dobrych, o czym świadczą chociażby badania C B O S-u. Nie trzeba mieć tu specjalnego zmysłu analitycznego, wystarczy poczytać sondaże i popatrzeć na na oceny badań społeczeństwa, a te są wyjątkowo krytyczne dla rządu i samego premiera Donalda Tuska. Społeczeństwo uważa, że koalicja nie spełnia zapowiadanych, składanych obietnic wyborczych, że koalicja zajmuje się głównie sobą, że koalicja jest po prostu nieskuteczna, a odpowiedzialny za to wszystko jest w oczach społeczeństwa premier Donald Tusk.
Donald Tusk ma sobie zdawać z tego sprawę i w związku z tym em, mają trwać, czy też dopiero mają się zacząć poszukiwania nowego lidera w Platformie Obywatelskiej. Jest tylko jeden problem. Nie ma to takiego lidera, bo Donald Tusk, jak to ma w zwyczaju do tej pory, wszystkich politycznych rywali po prostu wyciął. Z jednej strony Rafał Trzaskowski, który poniósł już drugą porażkę w wyborach prezydenckich i na razie ma twarz człowieka przegranego. Z drugiej strony ogromne, ogromne ambicje u Radosława Sikorskiego. No ale pytanie, czy Platforma Obywatelska postawi na Radosława Sikorskiego. Dochodzą głosy, że on jest na przykład zbyt nieprzewidywalny. Ale z drugiej strony, skoro był czas, że Platforma postawiła na Ewę Kopacz czy na Borysa Budkę, no to dlaczego nie miałaby postawić na Radosława Sikorskiego? A jeśli chodzi o Radosława Sikorskiego, to jego stronnicy podobno zastanawiają się nad próbą obalenia Donalda Tuska. Do tych stronników oczywiście przede wszystkim należy zaliczyć Romana Giertycha, ale również Michała Kamińskiego, który jest co prawda w trzeciej drodze, ale jakby trzeba było, to pewnie byłby gotów przejść do Platformy Obywatelskiej. Zresztą on bardzo mocno skrytykował niedawno Donalda Tuska w wywiadzie dla Polsatu. Można powiedzieć, że to, co powiedział wicemarszałek Senatu, no, była to do tego stopnia mocna krytyka, że nawet mocniejsza niż te, które padają z ust przedstawicieli opozycji. W każdym razie dzieje się w Platformie, ale nie dzieje się w niej niczego, nic dobrego. Choć z drugiej strony to akurat może dobra informacja dla Polski. No bo jeżeli w Platformie źle się będzie działo, to może dojdzie do jakichś zmian, w tym do zmian układu politycznego. Oczywiście długa droga, bardzo długa droga do tego, ale widać wyraźnie, że zwycięstwo Karola Nawrockiego zapoczątkowało pewne ruchy tektoniczne, zapoczątkowało pewną dynamikę procesu, zwłaszcza że teraz będzie tylko trudniej, a nie łatwiej. Przeciwko sobie obóz Platformy Obywatelskiej będzie miał Karola Nawrockiego, prezydenta Karola Nawrockiego, dużo bardziej zdeterminowanego, dużo bardziej twardego, dużo bardziej niezależnego niż w przypadku prezydenta Andrzeja Dudy. Ten czasami także potrafił bardzo mocno odpowiedzieć Donaldowi Tuskowi i postawić na swoim, ale często też wykonywał ruchy, które były zupełnie niezrozumiałe także wśród wyborców szeroko pojętej prawicy i wyborców prezydenta Andrzeja Dudy. Zobaczymy, kogo ostatecznie prezydent elekt weźmie do swojej kancelarii, ale te nieoficjalne informacje wskazują, że może być naprawdę ciekawie. A to z kolei może wskazywać, że najbliższe miesiące, ale również lata będą bardzo, bardzo burzliwe. Finalnie zobaczymy, czym to się zakończy dla premiera Donalda Tuska i czy rzeczywiście w tych plotkach, w tych nieoficjalnych informacjach, w tych tezach, które przedstawiają rozmówcy tygodnika Wprost, będzie tkwiło ziarno prawdy, bo polityka ma to do siebie, że potrafi się zmieniać Naprawdę bardzo, bardzo szybko. Na koniec, jak zwykle, prośba ode mnie do Państwa, byście Państwo ocenili, jak Państwo patrzą na te rewelacje i czy Donald Tusk Państwa zdaniem będzie prowadził Platformę Obywatelską w kolejnych wyborach parlamentarnych, czy też ustąpi miejsca komuś innemu, a może to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Karol Gac, kłaniam się nisko.